Hello widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy trollować na Kidowicach bedrockiem i pewnie zastanawiacie się, jak to jest możliwe, że ja będę w stanie stawiać bedrocka i będę w stanie go niszczyć. Czy odpalę game moda? No nie, widzowie, tutaj nikt game moda nie ma, ale wpadłem na genialny pomysł, jak to można zrobić i mam to dosłownie przemyślane od A do Z. Mam genialny plan, jak można strollować bedrockiem na Kidowicach i jak można jeszcze nawet na tym sporo zarobić, bo jak widzicie, no jesteśmy sobie na Kidowicach, wszystko pięknie, spoko, tak? Ale jak widzicie, ja w ekwipunku bedrocka nie mam, ale go wyczaruję. Wyczaruję go z tych przedmiotów, ponieważ zamieniłem teksturę na serwerze kompostownika z Minecrafta na bedrocka, bo kompostownik jest raczej tak mało używany i jak go nawet widzicie, widzowie, ja tutaj nie mogę stać w moim domku, bo patrzcie, tu jest bedrock! Ale to nie jest bedrock, to jest kompostownik, tylko ma zamienioną teksturę i na pierwszy rzut oka totalnie nie widać, że to jest kompostownik, tylko widać, jakby to był bedrock, prawda? No tutaj tylko jest ta dziurka i jedyny problem z tym wszystkim będzie taki, że do tego kompostownika będzie można wpaść. Ale to może zostawimy na inny odcinek jakiegoś trolla, że zamarznę w bedrocku czy coś. Widzowie, zobaczymy. Ale wy koniecznie subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapkę w górę, bo ten film na pewno będzie totalnie kozacki i oglądajcie go do końca, bo mam taki plan, jak wkręcić na Kidowicach wszystkich, że to jest po prostu niesamowite. Zostawiajcie łapki i wpadajcie na Kid Sklep po kozackie koszulki, bo jest ich mało.
Siemano wariacie, skąd ty masz taką elegancką koszulkę?
A wiesz co, ostatnio one wyszły na kidsklep.pl, już teraz możecie zamawiać.
Wbijajcie i dołączajcie do drużyny Kidowic!
Już na przykład jest ograniczona ilość rozmiarów 152, 158, tam już się kończą, więc skupujcie szybko, bo może już być po prostu potem za późno i możecie już takiej koszulki kozackiej nie dostać, a na tej koszulce macie całą ekipę z Kidowic. Dobra, widzowie, ja jak widzicie mam sporo drewna i ja sobie teraz, zanim zaczniemy całego tego trolla, zrobię sobie masę kompostowników. Ej, co jest? Jak się to... Aha, bo kompostowniki nie robi się z tego, to chyba tylko z tych slabsów, dobrze ja pamiętam. Bierzemy takiego jednego. O nie, brakło mi! Damn boy! Dobra, okej, zrobimy tak, no jest kompostownik, patrzcie! Co jest? To wygląda jak bedrock, what? Patrzcie to, jedyny minus to właśnie, po czym się można strzelić, to to, że można do niego wpaść. Ej, utknąłem w bedrocku! Nie no, spokojnie widzowie, to nie tak, patrzcie, to się normalnie zniszczyć, nie wiem tylko dlaczego ta tekstura jest tak zbugowana, ale nieważne, to teraz nie jest problem. Robimy sobie bardzo dużo slabsów i robimy sobie, widzowie, bardzo dużo bedrocków. Patrzcie, robimy sobie ich jak najwięcej, bo będę dzisiaj trollować rodzeństwo, więc ja potrzebuję tego naprawdę masakrycznie dużo wręcz, żeby móc ich wkręcić. Bo ja już mam mniej więcej na to, widzowie, taki plan, że ja po prostu do nich pójdę i im powiem, że słuchajcie, moja firma budowlana jest kozakiem w tej branży, jestem w stanie wam zbudować bazę z bedrocka za jakąś kasę. I oni wtedy, co? Serio? A ja mówię, no pewnie. I wtedy ja ich wyproszę, zbuduję im jakąś bazę, czy tam co będą chcieli, no i wtedy po prostu oskubię ich z pieniędzy. Taki jest, widzowie, plan i ten plan jest po prostu perfekcyjny. Od A do Z. Dobra, idę do Werki, nawet jej nie pokazuję tylko na razie bedrocka, po prostu idziemy jej zaproponować, czy ona by tego nie chciała. Halo Wera, czy ty tutaj jesteś? Dzień dobry.
O, Dawid, siema, co tam?
Wera, moja firma budowlana przeszła rekonstrukcję, jest po prostu teraz niesamowicie silna i mogę teraz budować rzeczy z bedrocka.
O, firma budowlana Co ty masz? Ty też w ogóle firmę budowlaną?
Tak, mam firmę budowlaną i stawiamy budynki z bedrocka. Jako pierwsi w Polsce.
Ja, z Bedrocka, dobra, dobra. Bedrock przecież to jest nielegalne, to jest na kreatywie, więc to chyba świadczy o tym, że używasz kreatywa.
Nie, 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 Vera, mam bedrocka i jestem w stanie go stawiać. No nie mogę go niszczyć, ale mogę go stawiać, więc Vera, jak chcesz jakiejś tajnej bazy albo jakiś zabezpieczony punkt, albo coś, no to za drobną opłatę mogę ci takie coś zrobić.
Nie, no ja raczej chyba tego nie potrzebuję.
Nie potrzebujesz z bedrocka nic? No co ty, Vera, przecież to jest najsilniejsza możliwa skała macierzysta, tego się nie da zniszczyć, to twoja tajna baza będzie zabezpieczona po klucz! Dosłownie.
O, a dobra, a ile to kosztuje na przykład?
No to kosztuje, no dogadamy się, nie? No trochę kitcoinów to cię będzie kosztować na pewno, dziewczyno.
No ale to powiedz ile, no bo w sumie znalazłam w tamtej skrzynce coś, co mogłabym chcieć schować w takiej bazie z Bedrocka.
Dobra, promocyjnie dla ciebie za 100 kitcoinów machnę ci jakąś mini bazę z bedrocka.
100 kitcoinów?
To jest mało! To jest nic prawie.
Ja tutaj myślałam, że jakieś 10.
Nie no, bez przesady, mam 1500 ekwipunku, no.
Dobra, zobaczę, czy tyle mam, poczekaj.
Dobra, no okej, no to w takim razie szukaj, szukaj, a co ty tutaj na dole patrzysz? Co ty, aha.
Okej, dobra, możliwe, że jestem w takiej,
Ej, ty masz ile kitcoinów? Co ty? No to stać cię na pewno.
że mam tyle.
Nie no, to Vera, no to, no okej.
No stać mnie, masz rację, stać mnie.
A co to ma być za baza? Co mam zbudować z tego bedrocka? Co dla pani tu ogarnąć?
To.
Co? Co to? Książka? Ale co?
Książka, mój pamiętnik.
Chcesz, jak pamiętnik? No i co z tym pamiętnikiem?
I muszę go ukryć, bo ja sobie teraz kupiłam nowy i w nowym sobie zapisuję, a ten, no tak powiedzmy, nikt nie mógłby go, tak średnio, żeby ktoś go przeczytał.
A, rozumiem! Czyli ty chcesz... Okej. Okej, czyli ty chcesz bazę z bedrocka, żeby nikt nie zobaczył twojego pamiętnika, ale ona ma być cała zamknięta z bedrocka, że w ogóle do tego nie będzie wejścia?
No. Tak, no ja tego już nie chcę nigdy więcej widzieć na oczy, to może być w ogóle zamknięte i sobie ktoś tam może znajdzie. Jak kiedyś ktoś, nie wiem, może wymyśli jakąś technikę, jak to się nazywa, niszczenia bedrocka, no to może sobie ktoś znajdzie tam za 1000 lat, czy tam za ileś.
Aha, okej. Okej. No, pani Weroniko, nie ma najmniejszego problemu, dla pani mogę to zbudować! Ale ja potrzebuję miejsca. Gdzie to ma być? Gdzie to ma być ta baza?
No w sumie nie wiem, gdzie ty masz wykupione mi? Aha, to jest w sumie twoja.
No to jest <laughs> moje miasto, Vera.
No dobra, no to nie wiem, no gdzie chcesz, nie?
No, ja bym...
No gdzieś głęboko.
proponowałbym w tej wyrwie, o, tutaj, może tak.
A może być, no gdzie chcesz, tutaj może być na przykład.
Ja bym tutaj, wie pani, bo to pani jedynie co musi ogarnąć, bo ja bedrocka ogarnę, ja potrzebuję pod pani tylko skrzyneczkę. Skrzyneczkę, że pani...
Dobra, to ja pójdę do domku.
Dobra, okej, dobra, no to proszę, proszę tam lecieć. Co poszła? Poszła, dobra, dobra, mamy chwilę luzu, widzowie, przecież to jest genialne, ja tutaj zbuduję to z tego niby bedrocka, ale takiego, wiecie, udawanego, a potem sobie to zniszczymy i przeczytamy cały ten pamiętnik, no przecież to jest tak genialne, ja nie mogę... Pickers? Co tu? Siema, Pickers, co ty tu robisz, ty?
Dejwo, co ty tu kopiesz?
No, Pickers, ja tutaj kopię taką...
Pod policją?
No, ja się zajmuję teraz właśnie, ja się zajmuję teraz budowlanką i jestem w stanie stawiać rzeczy z bedrocka.
Budowlanką.
Ja... Ale z bedrocka taki bedrock, co jest na ziemi?
Bedrocka. No normalnie bedrock, panie, no pan tu przyjdzie za jakieś 15 minut, nie, no nawet nie, 5 minut mi dajcie i tutaj ja buduję dla Werki teraz bazę z bedrocka.
Już jestem, jestem, o,
O, dzień dobry.
Ej, a ja gdzie mam ofertę na budowanie bedrocka?
Pickers się ma.
Tylko Vera dostała?
Nie, to każdy, tylko ja na razie moją firmę rozkręcam, więc na razie tutaj jeszcze na razie nie ma, nie? Więc to chwila, no po prostu ja tutaj, bo tutaj mam...
No a zaraz tu przyjdę i też chcę bedrock.
No dobra, nie ma problemu. Panie Weroniko, to ja tutaj taką dziurkę zrobię, nie? To będzie takie o, to takie o małe.
Dobra, ale tą skrzynkę ci przyniosłam. Oj.
A, no tak, poproszę, no poproszę, pani Weroniko. Taka na kodzie, to ma być na kod?
No.
To nie może być zwykła?
Nie mam zwykłej.
No, a jaki to będzie kod? Bo ja będę musiał znać ten kod, żeby tam to umieścić, nie?
No nie wiem, wymyśl sobie jakiś, no nie wiem, jaki chcesz, ja już nie obchodzi mnie ten pamiętnik.
Aha, dobra, to go mogę przeczytać, tak?
No nie, no nie możesz go przeczytać, ale ja ci go mogę dać, no mam nadzieję, że go nie przeczytasz, no mogę ci zaufać, mam nadzieję w tej kwestii.
Nie, no nie, dobra, to zrobiłem to przy pani, to ja przy pani tam wszystko ogarnę, tylko ja potrzebuję tutaj 3 minutki, to ja to pani to wszystko zbuduję, dobrze? To może pani iść, ja tu...
No dobra, tylko ja wyjść nie mogę.
No, aha, no to ma pani elytrę przecież, nie? No, halo.
A, faktycznie. Nara.
Ja nie mogę. Elo, elo, proszę przyjść za chwilę, jak skończę budować.
Oj.
Dobra, widzowie, muszę tutaj się ogarnąć, bo oni przecież jak ja tutaj zacznę przy nich to budować, to zobaczą, że to są kompostowniki, no. Bo przecież to jak się na ziemię postawi, widzę, to widzę, że to jest kompostownik trochę, nie? Dobra, stawiam tutaj, widzowie, że niby to jest baza z bedrocka, dobra. O nie! Ja wiem, co ja muszę zrobić. Przecież Vera nie może tutaj wejść do środka, bo wtedy ona wpadnie do kompostownika. O nie! Dobra, ja tutaj postawię tak tą skrzynkę, dobra, okej. To będzie taka konstrukcja. Jakby to zamknąć. Tutaj nawet nie potrzeba więcej miejsca. Czekajcie, to ten bedrock mogę zabrać ze sobą. Patrzcie, jak to się niszczy, nie? Bo to jest kompostownik. Ja nie mogę! Ale jaja, dobra. Tutaj ustawimy to w ten sposób. To mogę też tak, okej, dobra, dobra, dobra. Nie, tutaj nie, tutaj nie, tutaj już będzie dirt. Tutaj już będzie dirt i u góry to będzie zaburowane. Dobra, okej. Czyli tutaj robimy dosłownie coś takiego, żeby Werka nawet tutaj wejść nie mogła, bo jak ona tutaj wejdzie, widzowie, to wpadnie do kompostownika. Będzie problem. Dobra, tu zrobimy tak, okej, okej, dobra. I jeszcze z tej strony ściankę i to zamkniemy tutaj od góry. Dobra, dobra, dobra. Siema, Pickers, tutaj nie możesz na razie wchodzić, bo jest plan budowy, plan budowy, plan budowy jest, plan budowy jest. Co ty robisz, ty? Nie słyszę cię, halo, Pickers. Słuchajcie?
Jak ty to?
Co?
Jak?
Nie właź, nie właź, nie właź, bo to jest świeżo wylany bedrock, nie właź.
Skąd ty to masz?
Odsuń się najlepiej, odsuń się, odsuń się jak najdalej.
Mogę dotknąć?
Nie, nie dotykaj, nie dotykaj, bo to jest bedrock, nie dotykaj, bo to...
Jezu, ja tylko widziałem bedrocka w kopalni na samym dole, ale nie na powierzchni ziemi. Jak ty to wydobyłeś?
To jest takie, no to jest takie trochę ten. No trochę tego szukałem, ale nie mogę ci mówić, o co chodzi. Ej, pójdziesz po Werę, pójdziesz po Werę, proszę, bo...
Pójdę, ale obiecaj, że zbudujesz mi ścianę z bedrocka.
Dobra, na luzie, na spokojnie, na pewno, za kasę wszystko. Poszedł? Poszedł, dobra, widzowie, ja nie mogę, jak to wygląda! Przecież to jest idealne. Tutaj u góry tylko jeszcze wtedy postawię bedrock, zamkniemy tam to, a potem, widzowie, przecież to całe otworzymy i będzie można to zobaczyć, nie? O, idą. Pani Weroniko, zrobione prawie, tylko potrzebuję ten pamiętnik.
Siema, co tam, jak to tam wygląda?
No, tylko proszę nie wchodzić, uwaga, proszę nie wchodzić, nie, nie wchodzić, nie wchodzić, ja to zrobię.
Co to jest?
No jest skrzynka, zaraz ją zamuruję bedrockiem, tylko potrzebuję ten pamiętnik. Pani da? Ja tutaj widzi pani, że jest bedrock, no jest bedrock, nie, no jest wszędzie bedrock, to ja tutaj to muruję.
No, no, bedrock, bedrock.
Okej, dobra. No i teraz tak, proszę mi dać pamiętnik do ręki, tak?
No proszę, proszę, no dobra, no ale to... Oj, oj.
Dobra, dobra, proszę spokojnie, proszę się nie bać, ja już tutaj...
Dobra, ja wejdę, ja wejdę.
Nie, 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 ja wejdę spokojnie. Ja tutaj wejdę z...
O.
Może ja mam długie ręce.
Nie, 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 już tutaj już spoko mam. Mega tajny pamiętnik, tak? Dobra, to jest to, okej. Wylecę. O, dziękuję bardzo. Proszę mi tutaj, o, dobra, okej, dobra, dobra, dobra. I teraz tak, ja poproszę, znaczy ja wpiszę kod 1, 2, 3, 4, bo to i tak nie ma znaczenia, nie?
Nie ma, nie ma, nie obchodzi. Skoro to jest bedrock, to tam nikt tego już nigdy nie znajdzie.
Dobra, wkładam, proszę się przesunąć, proszę się odwrócić, bo zamykam bedrockiem, proszę się odwrócić. Proszę się odwrócić, Pickers, proszę się odwrócić. Odwrócić się! No, daleko patrzeć, patrzeć, patrzeć w świat, bo to są tajniki mojej firmy, nie mogę wam ich zdradzać.
Aha, <laughs> dobra, dobra, sorry.
Dobra, zamurowane, proszę zobaczyć, pani Weroniko.
Już?
Jest bedrock postawiony, tak? Jest? No jest, nie? No, dobra, no jest.
No dobrze, dobrze, dobrze. To tyle, ile ci płacę?
Nie, nie, nie da się już tego wykopać, to do końca życia tam będzie zamurowane, już tego nikt nie wykopie, nie? Ja też nie potrafię, bo ja nie mam takiej mocy.
Okej.
100 kitcoinów się należy. 100 kitcoinów się należy.
Okej, proszę.
Dziękuję.
Dobra, ej, ale Vera dostała swoją przysługę, teraz ja też chcę.
Ej, to 10 było! Ej, jeszcze 9...
Ej, do widzenia, do widzenia!
No, no halo! Ja nie mogę, zostałem ukradziony, widzisz? Dobra, co ty chciałeś ode mnie, brachu?
Ja cię nie okradnę, tylko zbuduj mi wielką ścianę z bedrocka.
Z bedrocka chcesz? No nie ma problemu, dla mnie to spoko, no, ja jak najbardziej, tylko powiedz mi gdzie, co ty chcesz w ogóle, nie? Za ścianę. Pokaż, gdzie?
Chodź, chodź, chodź. Nie, tutaj nie, na dole coś będzie.
Tu? Co ty? Przecież, ale ty pamiętaj, że tego się nie da już nigdy w życiu zniszczyć, nie? Bo ja tego nie potrafię zniszczyć.
Ja chcę mieć szpan.
No dobra, no to będziesz miał szpan, no będzie ściana z bedrocka, nie? Ale ty pamiętaj o tym, że tego się zniszczyć nie da.
Dobra, tutaj zniszczę ten dywan.
O, tu jesteś. W sumie to mi się trochę ciebie szkoda zrobi.
Tutaj.
O, masz!
No weź mi daj całość, a nie tak po centie! No, co ty robisz, Pickers?
Cześć.
Tutaj taka cała ściana z bedrocka, gdzie masz tak wykraftowany dywan.
Nie możemy kłaść na ziemi, mogę tylko położyć na ścianie. Takie kryteria. No.
Dobra, to zamiast tego chcę mieć bedrock.
Okej, okej, tutaj, tak?
Rozumiemy się?
Tutaj 9 bloków, tak, bedrocka? Wyłożone, czy więcej?
Tak.
Czy tutaj do góry dociągnąć do końca? Jak to zrobić, panie Pickersie, tutaj?
No całe odtąd dotąd ma być bedrock.
Dobra, okej, nie ma problemu, nie ma problemu, tylko ja muszę iść dorobić bedrocka w takim razie, bo nie mam tutaj zasobów. To ja zaraz...
Masz jeszcze kitcoina.
I to zamiast kitcoinów, pani Weroniko, bo ja nie mam opału do drewna w domku.
Pa!
Może mi pani dać trochę drewna? Po prostu jakiś desek, zwykłe deski potrzebuję.
Może ja znajdę w magazynie.
Albo wy, no bo nie mam opału do drewna, do pieca, żeby bedrocka wytopić, nie?
O, tu są, proszę.
O, no, trochę, ale tak trochę dużo, nie? Ze staka bym potrzebował. Jest tak? O, dobra, dzięki. O, idealnie, dobra. Dzięki, to zaraz przyjdę i będę stawiać ścianę.
Dobra.
No, siemasz.
Ja nie mogę, widzowie, dobra, okej, ej, dobra, chyba się udaje, chyba się udaje. Pamiętnik Werki, pamiętajcie, potem go idziemy odkopać, musimy tam sprawdzić, ale mam od razu nowe zlecenie. Ej, oni nie mogą wyjść do mojego domku, bo tu widać ten kompostownik. Dobra, chwila, gdzie ja mam crafting? Na dole mam crafting, dobra, idę szybko dokraftować bedrocka, widzę, bo mi brakło. Brakło mi bedrocka, nie mam już, nie mam na całą ścianę, oni chcą całą ścianę. Ja nie zdążę tego ogarnąć. Dobra, biorę tyle.
Dobra, mamy 22. 22 starczy? 23, starczy chyba, starczy tam na tą ścianę, dobra. Nie mogę tutaj widzowie wypaść z formy, bo jeżeli oni się skapną, że ja udaję albo coś jest nie tak, no to przecież nie dadzą mi kasy i będzie problem. Dobra, idę tam, idę do nich, tylko muszę ich jakoś wygonić z domu, oni nie mogą widzieć, jak ja stawiam ten kompost. O, no, jestem! No.
O, dobra, to ja idę popatrzeć, jak robisz.
No właśnie, tylko jest taki problem, że ja nie lubię, jak mi się na ręce patrzy.
O, o.
Ja nie lubię, jak mi się na ręce patrzy. Czy jest taka możliwość, że ja tu to ogarnę? 5 minut i będzie gotowe naprawdę, nawet nie. Tylko ja nie lubię, jak mi się na ręce patrzy.
No, nie wiem, nie wiem.
Dobra, to my idziemy z Szymonem na zakupy do sklepu, bo ja sobie muszę kupić nowe meble.
No, pójdźcie, bo ja nie lubię, jak mi się na ręce patrzy.
Ej, Wera, kupisz mi lodówkę?
No, pójdźcie, o!
No ta.
Kupcie lodówkę, nara, elo. Poszli, poszli widzowie, dobra, mogę robić, dobra. Ej, jest ryzyko, nie? Bo jak oni to zobaczą, dobra, ale nie, raczej nie zobaczą, dobra, lecimy, zamieniamy to na bedrock. On tutaj chciał bedrock, nie wiem ile chciał tego bedrocka, ale chyba tyle będzie okej. Chyba nie będę tego całego zamieniał, dobra. I jak to wygląda, widzowie, patrzcie, przecież to wygląda naprawdę jak bedrock, nie? To jest tak dobrze zamienione. Ej, najlepsze będzie jutro. Ej, ja w ogóle nie da się w to, da się w to przecież kliknąć, przecież jak ja tutaj bym włożył te... Do tego by się dało przecież włożyć jedzenie chyba. Nie, nie jedzenie. Kości albo coś. Ale dobra, nie da się, bo przecież to jest kompostownik, do tego da się wsadzić nasiona chyba, nie? Ej, idę to przetestować, czekajcie. Potrzebuję tylko nasiona jakieś. O, czekaj, takie nasiona da się wsadzić? Nie, tego się nie da akurat. Czekajcie, czekajcie, spróbuję jakieś inne. Zwykłe nasiono potrzebuję, no. Dobra, to ja sobie ogarnę, widzę, to zniszczymy ten, bo jestem ciekaw, jak to właśnie działa, nie? Gdzie to jest? O, jest zwykłe, dobra, jest najzwyklejszy po prostu ten, bo to się daje do kompostownika, widzowie, żeby on się napełniał, nie? Widzicie? Ja nie mogę, da się dać! O nie, no ta, no wiadomo, że się da, bo to jest zamieniona tekstura tylko przecież, nie? Dobra, dobra, idę po Pickersa, idę po Pickersa, idę po Werę, tylko nie mogę się wysprzęglić z tego, że to jest właśnie taki ten, ale dobra, pójdę do nich, czekajcie, gdzie oni są? Oni byli niby w kit sklepie? O, tu są, dobra, jest Pickers. Pickers, tu jestem, siema!
O, Dave, patrz co mam.
Gdzie jest Wera? Co masz? Ej, nowiutka lodóweczka 2000, nice! Ej, ja nawet z tym, z jakimś tutaj, tym znaczkiem, fajne.
O, tu jesteście.
Bedrock został wyłożony, proszę pana, tutaj, tak jak pan chciał, elegancko jest ściana z bedrocka, nie? Proszę zobaczyć sobie, jak się prezentuje, no ładnie, nie?
O ja, ej, fajna.
Ej, no fajnie, tylko chciałem
No, niezłe.
Ale ja myślałam, że tutaj dalej będzie.
dotąd.
Nie, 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 nie.
Ja też, ale
Nie robiłem to tamtąd, bo nie wiedziałem, że aż tak daleko ma być, no.
jakoś ujdzie.
No, taka ściana to jest typowo widokowo, nie? 100 kitcoinów się należy. No, no to...
Chwila, bo ja nie wiem, czy ja w ogóle tyle będę miał w swojej skarbonce.
No jak nie? No chwila, no przecież 100 kitcoinów to nie jest dużo szmalu, no bez przesady, nie? To ja...
Masz 3 diamenty.
No nie, ja chcę kitcoiny, no nie okradajcie mnie z kasy, no! Było mówione, że to bedrock kosztuje, to są drogie materiały.
No ale tyle, że ja kitcoinów nie mam, no.
Ja nie mogę, nie boję was, nie? Dobra, nigdy już dla was nic nie zrobię, jak mi nie zapłacicie zaraz takiej kasy. Kolego! A to w sklepie sobie lodówkę za 100 kitcoinów kupujesz, a to co?
O, Pickers tu ma kitcoiny, tu są jego kitcoiny. Raz,
O.
Ej, Wera, zdradziłaś mnie.
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
No to poproszę. Dobra, okej. Wszystko się zgadza, dziękuję.
A paragon dostanę?
Jaki telefon?
Paragon.
A co?
A no to.
Potrzeba?
A to potrzeba.
A nie ma paragonów.
Usługi na czarno nie przyjmujemy.
A nie ma paragonów w tej firmie.
No dobra, ale to oddawaj 10 coinów.
Nie ma szans, ty! Bo zatem masz bedrock na ścianie, tego się nie da zniszczyć nigdy w życiu. Wiesz, jakie to jest zabezpieczenie dobre? Dobra, dajcie mi spokój. Ja muszę iść, bo ja mam kolejnych klienteriów. Widzimy się następnego dnia.
No dobra.
Elo.
Siemanko, nara.
Do jutra, żegnam.
Nara i no. Ja nie mogę, przecież zaraz się widzowie skapną, że coś jest nie tak, oni wystarczy, żeby to zniszczyli. Ej, największe jaja będą, jak oni jutro wejdą na serwer, a tam już będą kompostowniki, nie? Przecież oni zostali okradzieni na 20 kitcoinów. Ale dobra, najważniejsze, widzowie, co ja chcę zobaczyć, oni gdzieś tam poszli. Ja chcę zobaczyć, widzowie, co jest w tamtej bazie od Werki, nie? Co jest w tym miejscu, dobra, czekajcie, co jest w tym pamiętniku, co ona tak nie chciała tego pokazywać. Dobra, 1, 2, 3, 4 to był kod, dobra, jest, patrzcie, mega tajny pamiętnik, co to jest? Pamiętnik Werki. Drogi pamiętniku, Szymon bardzo mnie denerwuje, zakochałem się w Maćku z trzeciej B, mam w planach zostać odkrywcą, wielkim odkrywcą kości, co? Ej, to jest sprzed ilu lat? To jest sprzed 6 lat! Dawid ma dziewczynę, ale nikt nie może o tym wiedzieć. Ej! Czemu ona takie rzeczy ma w pamiętniku? Ale to jest nieprawda już, widzowie, już nie mam. Zmieniam zdanie i jednak będę tancerką. Co to jest za pamiętnik? No nie mogę. Idę do 8 klasy OMG, ale to będzie trudne. Ej. OMG, idę do pierwszej liceum, mega się boję. Ej, to nawet przed chwilą było pisane, 2 dni temu jakoś. Ej, niezłe, dobra, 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 widzowie, ja ten pamiętnik tutaj zostawiam. No nie wiem, no wiadomo.
Zostaw, zostaw, a teraz się wytłumacz.
To nie tak, jak myślisz.